I kolejna sukienka z serii tych imprezowych. Tym razem coś w bardzo mocnej czekoladzie. To kolor, który pasuje do każdego typu urody, bo i do blondynki, i do brunetki, i do e, rudej, do szatynki, więc wydaje mi się, że bardzo fajny kolor, odcień i fason. Fason dopasowany i mini, więc no też dziewczyny trzeba po prostu e, lubić to taki bardzo seksowny i kobiecy e, styl. Jak ona jest skonstruowana? Poduszeczka na ramieniu, bardzo delikatna, ona dodaje tutaj siły i pazura, z lekkim namarszczeniem tutaj od góry. Schodzi nam to później wszystko delikatnym, takim szpiczastym dekoltem w literę V. Rękaw, zobaczcie jaki piękny, nie jest właśnie tu cały dopasowany, tylko takim lekkim dzwonem nam tutaj schodzi w dół. I później mamy dopasowaną mocno w tej części talia i biodra. Zresztą ona jest cała, dziewczyny, dopasowana. Tym namarszczeniem, często do mnie piszecie, czy na wysoką kobietę ta sukienka będzie. Będzie, moje drogie, bo tym namarszczeniem pracujemy, wyciągamy ją przed kolano lub bardzo krótko. To wszystko zależy, jak lubimy nosić się, czy krótko, czy średnio krótko, czy zaraz przed kolanko. Ona jeszcze bardzo ładnie tym dekoltem, który jest tutaj z przodu, przechodzi nam w taki też troszeczkę dekoldzik, zobaczcie sobie tutaj na pleckach, więc dodatkowo jeszcze te plecki troszeczkę tutaj odkryte. Rozmiarowo trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, czterdzieści. Materiał, dziewczyny, bardzo ładnie pracuje i do Was się dopasowuje. Przepiękny jest ten materiał, bardzo przyjemny, mięciutki, taki elegancki, dodający tutaj też takiego stylu bardzo kobiecego. Jak sobie zamawiamy tą piękną sukieneczkę? Możecie to robić w sklepie online w w w kropka chica butik kropka p l. Możecie do mnie składać, pisać i składać sobie zamówienia w wiadomościach prywatnych na numer telefonu pięćset jedenaście pięćset szesnaście zero sześćdziesiąt cztery lub odwiedzać mnie stacjonarnie w Oświęcimiu na Małym Rynku osiem.